Mosina, 20 stycznia 1946 rok. W pierwszych słowach pozdrawiam pannę Halinkę, siostrę pani, mamusię i szwagra. Dziękuję za kartę i przepraszam bardzo, że tak długo nie pisałam, bo w ogóle nie mam czasu. Ja szłam do domu 2 tygodnie. To fragment listu Janiny Maciejewskiej pochodzącej z Mosiny koło Poznania. Aresztowana przez Niemców w 1943 roku jako 14-letnia dziewczynka trafiła wraz z rodzeństwem do obozu dla polskich dzieci przy ulicy Przemysłowej w Łodzi. Razem z nią trafił do obozu brat Janek, który miał 12 lat, Józef 11 lat, Joasia, czterolatka i Kazia. Kazię Niemcy zabrali w wózku, bo miała zaledwie 7 miesięcy. Rodzice zginęli. O śmierci mamy dzieci dowiedziały się w obozie. Skąd Janina wracała 2 tygodnie? Z Dzierżąznej, bo obóz łódzki miał filię we wsi Dzierżązna. Pracowały tu tylko dziewczęta. Witam serdecznie wszystkich internautów. Nazywam się Magdalena Hauke. Znajdujemy się w gościnnych pomieszczeniach Gminnego Centrum Kultury, Sportu, Turystyki i Rekreacji w Dzierżąznej. Zapraszamy Państwa do zwiedzania ekspozycji, która nosi tytuł Dzieci bez dzieciństwa i opowiada historię dziewcząt i chłopców więzionych w łódzkim obozie przy ulicy Przemysłowej i w jego filii we wsi Dzierżązna. Niemiecki obóz dla polskich dzieci przy ulicy Przemysłowej w Łodzi zagospodarowano teren o powierzchni 5 hektarów, wydzielony z getto Litzmannstadt, czyli z getta łódzkiego, objęty ulicami Bracką, Emilii Plater, Górniczą i cmentarzem żydowskim. Wzdłuż tych ulic wzniesiony został parkan ponad 3 metry wysoki. W ten sposób teren obozu został otoczony gettem i jednocześnie wydzielony z niego. Przy doborze miejsca chodziło o zupełną izolację od świata zewnętrznego. Do obozu wiodła jedna jedyna droga ulicą Przemysłową. Tam stała brama wjazdowa. Teren obozu został podzielony na dwie części. Część chłopięcą i przeznaczoną dla dziewcząt.
Pomysłowi powstania obozu towarzyszyła kłamliwa teza o rzekomym zagrożeniu młodzieży niemieckiej ze strony małoletnich Polaków. Zarządzenie Głównego Urzędu Bezpieczeństwa Rzeszy z końca listopada 1942 roku zatwierdziło ostatecznie utworzenie obozu dla młodocianych Polaków. Pierwszy transport do obozu w Łodzi miał miejsce 11 grudnia 1942 roku. Po przybyciu na miejsce dzieci traciły swoje imiona i nazwiska. Miały o nich zapomnieć, nadawano im numery i te musiały pamiętać. Przebywali tu więźniowie od drugiego, a nawet jeszcze młodsze, do 16 roku życia. Do obozu Niemcy kierowali dzieci osierocone, złapane kulicznych, przyłapane na handlu żywnością lub pomagające Żydom w getcie za odmowę pracy oraz odmowę przyjęcia volkslisty przez rodziców, uciekinierów z przymusowych robót z Rzeszy, a także dzieci, których rodzice działali w ruchu oporu i zostali zamordowani lub też zesłani do obozu koncentracyjnego. Niemcy uznawali, że takie dzieci są bez opieki i trzeba się koniecznie zająć ich wychowaniem w obozie. Nazwa obozu, której brzmi słowo obóz prewencyjny, miała stwarzać pozory, że to miejsce ma charakter wychowawczy, ale rzeczywistość była zupełnie inna. Głód, ciężka praca fizyczna ponad dziecięce siły, bicie i znęcanie się nad małymi więźniami, choroby, fatalne warunki sanitarne powodowały śmiertelność. Dzieci były wiecznie głodne, wyczerpane pracą, często chore, tęskniły do rodziców. Nadrzędnym obowiązkiem więzionych była praca. Chłopców najczęściej kierowano do tzw. iglarni, gdzie prostowali igły tkackie, albo do łapciarni, gdzie wyplatali słomiane warkocze i zszywali zimowe buty dla żołnierzy niemieckich przebywających na froncie wschodnim. Dziewczęta najczęściej pracowały w pralni, szyły odzież roboczą, naprawiały mundury, wyrabiały sztuczne kwiaty. Nasza wystawa jest wzbogacona o eksponaty, które pozyskaliśmy od Muzeum Tradycji Niepodległościowych w Łodzi na zasadzie wypożyczenia. Jest tutaj autentyczna tablica informująca o tym, że w Dzierżąznej znajdowała się filia obozu łódzkiego Arbeitsbetrieb Dzierżązna, Poczta Biała, numer 23.
Inny eksponat to igły dziewiarskie, igły włókiennicze, które były prostowane przez małych więźniów. Chłopcy dostawali młoteczek i skrzywione igły mieli za zadanie wyprostować. Była to bardzo, bardzo uciążliwa praca, ponieważ nieumiejętne posługiwanie się tym młoteczkiem powodowało, że igła się złamała lub też źle się wyprostowała, ponownie skrzywiła. Za takie działania chłopcy byli bardzo dotkliwie karani. Biciem, przede wszystkim po rękach, kopaniem. Mieli też normę, czyli musieli w ciągu dnia wyrobić odpowiednią liczbę tych igieł, wyprostować. Jeżeli tego nie wykonali, to również za to groziła im bardzo przykra, bardzo bolesna kara w postaci bicia. W innym warsztacie wyplatano buty. Najpierw słomiane warkocze, później te warkocze były łączone sznurkiem konopnym i powstawały buty, które miały służyć i służyły armii niemieckiej na froncie wschodnim jako dodatkowe ocieplenie podczas zimy, nakładane na buty żołnierskie. Kolejnym eksponatem jest ubranko obozowe, które otrzymywali chłopcy, dziewczęta też, tylko ich strój obozowy był inny. Obozowe ubranko chłopięce składało się z marynarki, spodni. Było wykonane z drelichu, bardzo takiego materiału szorstkiego, nieprzyjemnego. Krzesło obozowe. Niemcy specjalnie zamówili pewną liczbę krzeseł na potrzeby obozu. Jedno z nich właśnie się zachowało z autentyczną naklejką. Wykonane było to krzesło w Strzegomiu. Obóz łódzki posiadał filię w majątku ziemskim we wsi Dzierżązna, oddalonej od Łodzi około 20 km. Folwark powstał w wyniku połączenia posiadłości ziemskich, których właścicielami tuż przed wojną byli Felicja Pawełczyńska, Bolesław Duszyński i Adam Słomiński. W pierwszych dniach okupacji wszyscy trzej właściciele zostali wywłaszczeni, a majątek połączony.
W końcu 1942 roku całość przejęła Policja Bezpieczeństwa w Łodzi z przeznaczeniem na filię obozu. Zadaniem tego podobozu w Dzierżąznej było zapewnienie wyżywienia dla obozu macierzystego, ale także przyuczenie dziewcząt do pracy u niemieckich bauerów. Lagerleiterem mianowany został pierwszy Lagerführer obozu w Łodzi Hans Fuge, sekretarz policji kryminalnej. Na wiosnę, w marcu 1943 roku przywieziono pierwszą grupę dziewcząt, 10. Chłopców w podobozie w Dzierżąznej nie było. Kilka dni po pierwszym transporcie przywieziono jeszcze dwukrotnie 20 dziewcząt i jeszcze raz 20 i uzupełniano w miarę potrzeby. Największą liczbę 154 wymienia się latem 1944 roku. Polakom pracującym w folwarku wyjaśniono, że są to dzieci przestępcze i jak sam Fuge powiedział, trzeba do nich przemawiać kijem i tylko kijem. Mogą być niebezpieczne i dlatego nie można się nad nimi litować. Małe więźniarki wykonywały ciężką pracę trwającą 12 albo 14 godzin. Dziewczynki w wieku 10-16 lat, a najmłodsza tu w Dzierżąznej Irena Tadus miała 8 lat, wykonywały wszystkie prace rolne. Pracowały przy oporządzaniu i dojeniu krów, karmieniu wołów i świń, wywoziły obornik, karczowały pieńki, pracowały w inspektach, w ogrodzie, zatrudniano je przy żniwach, wykopkach, zwożeniu płodów rolnych, rąbały drewno, grabiły i woziły ściółkę, siały, sadziły, wyrywały chwasty. Wyżywienie było tutaj nieco lepsze niż w obozie łódzkim, ale tylko w takich granicach, żeby dziewczynki były zdolne do wielogodzinnej, wyczerpującej pracy. Marmolada z buraków, rzadko chleb z margaryną, czasem łyżka twarogu. Raz w tygodniu do zupy z brukwi wrzucano trochę koniny. Trzecia część wystawy poświęcona jest wszelkim działaniom naszego środowiska w celu upamiętnienia tych smutnych czasów, które dziewczynki przechowały w swojej pamięci tutaj w Dzierżąznej. Zatytułowaliśmy ją Pamiętamy. Te działania polegały na tym, że w 1972 roku na budynku szkoły w Dzierżąznej została odsłonięta tablica pamiątkowa.
A później w 1986 roku w tym samym budynku otworzyliśmy Izbę Pamięci Narodowej. Wówczas przyjechały dwie więźniarki, pani Salomea Jeleń i pani Krysia Pacut. Nagrywaliśmy ich wspomnienia. Był także Józef Witkowski, autor monografii na temat obozu łódzkiego, jego filii w Dzierżąznej. I wtedy taka propozycja się pojawiła, aby spotykać się częściej. Co 2 lata przez szereg kolejnych lat odbywały się spotkania obozowych dzieci. Od 1986, gdy otwarcie było izby, a później w 87, w 89, 91, 93, 95, 96 cyklicznie odbywały się te spotkania. Przyjeżdżało wówczas dużo byłych więźniarek i były to wyłącznie panie, ponieważ staraliśmy się zwrócić uwagę na folwark, na Dzierżąznę, na filię obozu, tu gdzie przebywały dziewczęta. Te właśnie tablice pokazują spotkania z tych lat, o których wspomniałam. Następny zjazd, spotkanie odbyło się w 2002 roku i było połączone z otwarciem Izby Pamięci w nowym lokalu, to jest w Szkole Podstawowej w Białej. Wcześniej jeszcze w 1996 roku został odsłonięty obelisk przy budynku szkoły w Dzierżąznej, upamiętniający właśnie tę pracę niewolniczą dziewczynek w tym budynku i w całej filii obozu. Kolejne spotkanie miało miejsce w 2009 roku i związane było przede wszystkim z odsłonięciem tablicy pamiątkowej znajdującej się tu, obok pałacyku Adama Słomińskiego, a w czasie wojny w miejscu, gdzie mieszkał komendant podobozu Hans Fuge. Tu właśnie była więźniarka, pani Maria Bar, odsłania tę tablicę. Ostatnie dwa spotkania w roku 2017 i 2018 miały nieco zmieniony charakter, ponieważ zapraszaliśmy już wszystkich więźniów, nie tylko dziewczęta, obecnie już dorosłe kobiety, ale także i chłopców, dzisiaj panów dorosłych, ponieważ z przykrością trzeba to stwierdzić, no po prostu świadkowie tamtych dni odchodzą. Na ostatnich spotkaniach było 5, 8 osób, ale cieszymy się z każdego takiego zjazdu.
Zwykle uroczystość zjazdowa miała swój przewidziany wcześniej harmonogram. Dziewczęta, dzisiaj panie starsze, spotykały się tutaj w Dzierżąznej. To były spotkania przede wszystkim z młodzieżą, z mieszkańcami gminy. Chodziło o to, żeby przekazały swoje wspomnienia. Można było zadawać pytania, na które odpowiadały. Zawsze miały tę taką chęć złożenia kwiatów i upamiętnienia swoich koleżanek, kolegów pod tablicą pamiątkową lub przy obelisku odsłoniętym w 1996 roku koło szkoły w Dzierżąznej, a na drugi dzień następował wyjazd do Łodzi pod pomnik, tak zwany pomnik pękniętego serca, czyli martyrologii dzieci, położony blisko tego obszaru, gdzie był obóz. Odwiedzały też szkołę numer 81, gdzie znajduje się również Izba Pamięci i szkoła ta nosi imię Bohaterskich Dzieci Łodzi. Nasza wystawa nosi tytuł Dzieci bez dzieciństwa. Dzisiaj cóż możemy im więcej ofiarować, poza tym, żeby pamiętać? Chodzi o to, aby następne pokolenie znało prawdę, znało historię obozu przy ulicy Przemysłowej i jego filii w Dzierżąznej. Ci z Państwa, którzy znają dzieje tych obozów, po prostu dzięki tej wystawie przypomną sobie, myślę, te zdarzenia smutne, a ci, którzy o obozie jeszcze nie słyszeli, mamy nadzieję, że dzięki tej wystawie wzbudzą w sobie refleksję i zainteresują się, bo jeszcze raz powtórzę, co dzisiaj możemy ofiarować dzieciom bez dzieciństwa? Pamięć. Tylko pamięć.